Cześć, Darek Kowalski na Skraju Gaju. Witam Cię serdecznie na wykopkach. Dzisiaj w marcu wykopki. Ale jak to? Jakie to wykopki? Nie, nie, nie będziemy mówić o ziemniakach. Dzisiaj będzie o innych wykopkach, bo podczas robót na budowie miałem na działce coś bardzo, bardzo fajnego. Ale jak koparka jeździła, przerzucała tą ziemię, to okazało się, że ona została przerzucona na pole, ogólnie rzecz biorąc to, które będzie przygotowane pod uprawę. No i wszystkie te rzeczy, te wszystkie fajne cebulki zostały na pole przerzucone. A teraz co to było? No to idziemy to zobaczyć. A było to to. Jak popatrzycie, właśnie to przebiśniegi. I tych przebiśniegów zostało tutaj całkiem na tym polu sporo. A jak później idzie to pod zasiewy, to szkoda, żeby to się zmarnowało. Szkoda, żeby te kwiatki zniknęły. Więc teraz czekają nas wykopki. A jak już to wszystko wykopiemy, to posadzimy sobie cebulki gdzieś na kawałku działki, w którym będzie taki wiosenny klombik. Przebieram się i zabieram się za robotę. Zabieramy się do kopania. Mamy dwa przyrządy. Szpadelek, chyba ten będzie najlepiej. I wyciągamy całe kępki z cebulkami. Proszę, jaka piękna kępa przebiśniegów. O, porozrywamy je trochę. Gdzieś tu są cebulki. O, widać poklejone. I do wora.
I mamy tu jeszcze stare niestety, bardzo stare cebulki frezji. Ale ponieważ je mamy, one mają już chyba ze 4 lata w tych torebkach. Nie wiem, co z nich będzie. Ogólnie już jest na tyle ciepło, że postanowiłem wysadzić je tutaj. Wyjdą to wyjdą, nie wyjdą to nie. Ale co tam, wysadzamy.
To następny eksperyment za nami. Tak to wygląda. Tu wszędzie, gdzie te ślady, to są postawione frezje. Frezje miały 3 lata albo 4 lata. Wyschły na wiór, więc to jest taki eksperyment, czy w ogóle coś się z tego da uratować. A tutaj drugi eksperyment, bo prawdopodobnie nikt wcześniej nie przesadzał śnieżyczek, a one na takiej traktorowej polnej drodze i tak zginęłyby. O, jeszcze została kępka do posadzenia zapomniana, więc za chwilę ją jeszcze wsadzę. I tak by zginęły. Były skazane na przejechanie przez kombajny, traktory i tak dalej. A tutaj mamy teraz takie fajne poletko śnieżyczek. Tutaj jak jest te okolice, czyli te czarne bzy i białe bzy, które tu są. Tutaj jak widać są już też krokusy, kępki krokusów, o, też które znaleźliśmy u siebie na polu, które tu rosną. Więc tu jest taki fajny kawałek, który mam nadzieję, że jeśli jeszcze tutaj wyjdą wszystkie te frezje, będzie takim niekoszonym, fajnym, kwietnym kawałkiem. No i na razie to było na tyle. Śnieżyczki uratowane, frezje być może też uratowane. Do zobaczenia następnym razem. Kciuka, zasubskrybuj, jak Ci się podobało. Do usłyszenia, cześć.